Łukasz, dwa mecze w tym roku i dwa razy musieliśmy uznać wyższość rywala. Czego zabrakło w tych meczach? Szczęścia?
Ja myślę, że konkretów, bo to w piłce nożnej, tak jak w życiu, najważniejsze są konkrety i mimo naszej dobrej dyspozycji uważam w tych dwóch meczach, a zwłaszcza w tym ostatnim z Ruchem, bo graliśmy dobre zawody, zabrakło skuteczności. Przeciwnik strzelił jedną bramkę więcej od nas i w takich dziwnych troszkę okolicznościach no i zgarnął pełną pulę, także czujemy duży niedosyt. Jesteśmy po kilku rozmowach męskich i myślę, że przełożymy to na mecz, tą złość sportową na mecz z Chojnicami.
No właśnie, czeka nas daleki wyjazd do Chojnic. Chojnice potrzebują tych punktów jak tlenu, ale nam by te punkty też również bardzo mocno się przydały.
No oczywiście, no, w każdym meczu podchodzimy do każdego meczu o pełną pulę i myślę, że tutaj drużyna bardzo dobrze zareagowała. W treningu jest ogień, jesteśmy głodni, chcemy tą plamę przede wszystkim punktową z pierwszych dwóch kolejek zmazać. No i cóż, no, myślę, że tutaj kluczową rolę w meczu w niedzielę odegra mental. Ja tu jestem spokojny o chłopaków, bo tu naprawdę jest ekipa, która dawała nieraz radę i tylko trzeba pokazać to w meczu w niedzielę.
Czego możemy spodziewać się po drużynie Żubrów w tym spotkaniu?
No na pewno myślę, że będzie to Puszcza bardziej konkretna. Będziemy jeszcze bardziej zdeterminowani, chociaż w meczu z Ruchem, jeszcze raz pozwolę sobie do niego wrócić, widzieliśmy taką Puszczę, jaką przyzwyczailiśmy kibiców jesienią. I tak na dobrą sprawę tą rutyną codzienną w tygodniu, którą pracujemy, musimy to podtrzymać, dobrze się przygotować do meczu. No i cóż, zobaczymy, daj Boże zdrowie i zagramy na pewno pełną pulę, no bo nas na to stać.